Cześć, mam na imię Robert i mam dziewiętnaście lat. Chciałem podzielić się z wami moją historią. Ponad rok temu wyszedłem z kolegą na piwo. Wypiliśmy kilka, jak to zawsze. Zaczęliśmy rozmawiać o dziewczynach. Stwierdziłem, że fajnie by było poznać jakąś dziewczynę. Kolega namawiał mnie, abym założył G G po latach i napisał do którejkolwiek. Jakoś nie bardzo chciałem zakładać G G i pisać z dziewczynami, stwierdzając, że to i tak nie ma sensu. Jednak coś mnie tknęło, no i założyłem to gadu gadu. I napisałem do kilku czy kilkunastu dziewczyn. Jednak tylko jedna zwróciła moją uwagę. Podobał mi się jej sposób rozmowy. Wydawała się taka zwyczajna. Jednak mogę powiedzieć, że jest wyjątkowa. Trochę z nią pisałem. Tego dnia, to było trzeciego grudnia dwa tysiące piętnastego roku. Może uznacie to za dziwne, ale zakochałem się w niej tego samego dnia. Ona we mnie też, czystym przypadkiem, wyznała mi to jakiś czas później. Pisaliśmy ze sobą ciągle. siedemnastego grudnia postanowiliśmy być razem. Czekałem kolejne cztery miesiące na spotkanie z nią do dwudziestego trzeciego kwietnia, bo uznała, że tak będzie najlepiej. Po dziś dzień jesteśmy razem, a ona jest moją narzeczoną. Tak więc warto, panowie, czekać. Kobiety może i są skomplikowane, ale warto je czasem zrozumieć. Na koniec chciałbym podziękować Ci za to, że mnie przekonałeś, mimo tego, co stało się później. Zapamiętam Cię dobrze, a Tobie, kochanie, chcę podziękować za każdy dzień spędzony z Tobą. Jeśli to zobaczy którekolwiek z Was, to mam nadzieję, że domyśli się, że to właśnie o Was chodzi. Dziękujemy za wysłuchanie tego wyznania. Zachęcamy do subskrybowania naszego kanału oraz wysłuchania pozostałych wyznań.